Cześć ludziska, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Pewnie kiedy wchodziliście na ten kanał... Hold up! Zapomniałem się zmienić w nu- znowu w normalnego tego Tegesa. Po filmiku z Minecraftem. Yeah. No, dobra, jestem. A więc, <clears throat> kiedy wchodziliście na mój kanał, żeby obejrzeć film, to prawdopodobnie zastanawialiście się, gdzie jest to stop motion, które Wam obiecałem. I dlaczego ten film wyszedł w takiej długiej przerwie od poprzedniego. A więc rozsiądźcie się wygodnie, bo trochę to zajmie, chyba. Um, <clears throat> no i no. Ja już Wam tłumaczę, dlaczego to tyle zajęło. Ponieważ widzicie, mm, kiedy nagrywałem ten film, w którym Wam mówiłem, że będzie to stop motion z makietą i tak dalej, i tak dalej, to nie wiedziałem wtedy jeszcze, w sensie zapomniałem Wam powiedzieć o tym, że jakieś kilka dni po nagraniu tego filmu lecę do Grecji. No i później, jak już wróciłem z tej Grecji, to pomyślałem sobie, dobra, chyba już czas, by nagrywać to stop motion. I sobie przypomniałem, że jeszcze wtedy nie skończyłem go robić. A więc zacząłem je tam trochę jeszcze dorabiać. Ale no później była szkoła, pojechaliśmy do dziadków, znowu szkoła, później jeszcze zakończenie roku, które było wczoraj w ogóle. <clears throat> Gratuluję tym, który, którzy się dostali do następnej klasy. Ja sam zdałem i się z tego cieszę. A więc dobra, na czym to ja... A. No więc stop motion będzie miał trochę opóźnienie z tym, z... <clears throat> Przepraszam, ale się dzisiaj jakoś rano obudziłem z, kaszle, z kaszlem. Będzie miało drobne opóźnienia z wydaniem, ale ja wam obiecałem, że ono będzie i będzie. Ale dobra, wróćmy już do tematu odcinka. Pewnie jak dzisiaj klikaliście w ten film, to zobaczyliście, że na tytule jest e, ten <clears throat> opening nowego zestawu e, z Indianem Jonesem. Indianą Jonesem, przepraszam, bez przerwy mi się myli. A więc no tak. Ech. Kurde, zestawy jak zwykle zbyt duże na kadr. A więc no. Tak się prezentuje owy zestaw. Um, <clears throat> jest to zestaw przedstawiający pościg samolotem Spitfire za jeepem z Indianem, z Indianą Jonesem. O, teraz nie zapomniałem. E, I jego tatą w jeepie. Jak widać, uciekają tutaj z Berlina i zaraz wjadą do tunelu. Um, <clears throat> no i no.
Zestaw ogólnie ma numer siedem siedem zero jeden dwa. W ogóle bardzo gratuluję firmie LEGO, że wróciła do serii z Indiana Jonesem. Jego oryginalna nazwa to Fighter Plane Chase. No i no, już koniec gadania. Wracamy do odcinka. No dobra, Indiana Jones powinien gdzieś tutaj być. No i jesteśmy. <clears throat> Ogólnie samochód, e, ogólnie zestaw składa się z trzech części. Jest to ten samochód, znak, który widzicie tutaj w tle. Ale najpierw, a ostatnia trzecia część jest według mnie najciekawsza, ale najpierw zajmijmy się samochodem. Jak widzicie, samochód <clears throat> jest to idealne odwzorowanie Jeepa z trzeciej części Indiana Jonesa. Mamy tutaj <clears throat> ogólnie, oczywiście figurkę Indiana Jonesa. Wcześniej jeszcze przed filmem porównywałem sobie główkę Indiana Jonesa z główką um, Hana Solo z Lego Star Wars, ponieważ dla tych, którzy nie wiedzą, Indiana Jones i Han Solo to jest ten sam aktor. Um, <clears throat> gdy budowałem e, ten zestaw, o, ogólnie <laughs> bardzo mnie rozśmieszyło to, że klocki, które imitują te tegetsy, które trzymają światła, bez tych klocków mogą być nałożone na głowę taty Indiana Jonesa <clears throat> zamiast tego kapelusza, ponieważ wyglądają bardzo podobnie. No i tak później robiłem sobie z tego bekę. Em, tutaj ogólnie w samochodzie mamy walizeczkę oraz skrzynię, w której mamy parasolkę i pierwszy w mojej kolekcji rewolwer. Mm, tylko jedna rzecz w tym zestawie mi nie podpasowała, ponieważ jak możecie tutaj zobaczyć, em, widzicie ten czarny pasek na szarym klocku? Jest to ten klocek, zresztą zaraz Wam pokażę. Hop. Trzeba będzie tutaj trochę rozwalić ten zestaw, ale spoko, wiem jak się go składa. O, zobaczcie. To jest ten klocek, który tu jest. No i jak tutaj, o Jezu, <clears throat> jak wczepimy górę, to nie da się tym w ogóle ruszać. Więc nie mam pojęcia, po co oni to tutaj wstawili. Um, ogólnie jest to jeden z tych większych błędów w zestawach LEGO, że dają coś tutaj, co ma niby działać, a w ogóle nie jest do niczego przydatne. Um, no i no. Oprócz tego ogólnie, jak wcześniej budowałem ten zestaw, to jest on bardzo fajny, samochód bardzo mi się podoba. Plus jeszcze te opony, mega fajne, taka większa wersja tych tego jednego rodzaju klasycznych opon. Było tutaj trochę naklejek. <clears throat> Budowania też trochę było. Zajęło mi to całe dwie minuty. Robi wrażenie. Um, <clears throat> ogólnie jest tutaj też taki oto kloc. Nie mam pojęcia, co on ma imitować, ponieważ jeszcze nie oglądałem trzeciej części Indiana Jonesa. Coś nie coś wiem, ale nie oglądałem tego. Ale dobra, już samochód na bok, zajmijmy się według mnie najciekawszą częścią, czyli znakiem. E, znak jest ogólnie fajnie zrobiony, tak że jakby stoi na pustyni, fajny zielony krzaczek tutaj jest. E, naklejony znak, że jedziemy do Berlina, hura, e, i że zaraz będziemy się wpierniczać do tunelu. No dobra, a teraz czas na według mnie jeszcze ciekawszą część filmu, czyli mój pierwszy w historii zestawów LEGO prawdziwy, em, niepodróbowy samolot. Tak. Oryginalny LEGO Spitfire, niemiecki czy tam radziecki, nie mam pojęcia, skąd pochodziły Spitfire'y. A... O Jezus Maria, na zdrowie dziękuję. Mm, ale dobra, na czym to ja atak? Mm, Spitfire ten jest... O Jezu. O Boże, przepraszam was widzowie, ale mam jakiego... Chyba jestem dzisiaj trochę chory. Mm. Spitfire ten jest ogólnie bardzo fajnie zrobiony. E, tutaj jeszcze pod spodem ma takie jakby ognie. Pewnie się zastanawiacie do czego. A do tego, że da się zrobić o coś takiego. Da się mu normalnie odczepić skrzydła, ale to nie tłumaczy w ogóle, dlaczego tutaj są te ognie, co? To ja już wam tłumaczę. E, ja tutaj jak na razie odsunę klocki. I wam już pokazuję dlaczego. Widzicie ten największy obrazek tutaj? <clears throat> Ten samolot jest w tunelu obok samochodu Indiana Jonesa. A te ogniste klocki, które widzieliście na samolocie, są po to, aby imitować iskry i ogień po urwanych skrzydłach, ponieważ, no jak wiadomo, wleciał do tunelu. Mm, ale dobra, już wracamy do recenzjowania e, tego samolocika. Samolot jest ogólnie mega fajnie zrobiony. Tutaj jeszcze kokpit mamy. I mój pierwszy oryginalny Lego żołnierz. Wiem, że to jest pilot, ale ważne, że co. Ale <clears throat> zawsze coś. Mm. Kabina jest ogólnie mega ładnie zrobiona. E, zaraz wam tutaj pokażę. Nie wiem, czy widzicie. E, tutaj mamy ogólnie nowy rodzaj em, tych wskaźników. W sensie okrągłego tego tegesa i kwadratowego. Mają takie jakby bardziej wyraźne nadruki. Mm. <clears throat> Ogólnie zestaw cały oceniam dziesięć na dziesięć, jako że jest to mój pierwszy w kolekcji zestaw z Lego Indiana Jones. Mm.
Skrzydła mają także uzbrojenie tutaj. Zapomniałem wam to powiedzieć. Naklejek jest też dużo, tak jak mówiłem. Um, ale co, jak mówiłem, zestaw dziesięć na dziesięć, bardzo wam polecam. Um, kupiłem go tam ostatnio w Arkadii. Jako że zdałem do następnej klasy, tata pozwolił mi go kupić sobie normalnie. Um, <clears throat> jego cena katalogowa wynosi sto pięćdziesiąt dziewięć bodajże i dziewięćdziesiąt dziewięć. Um, w Smyku za to obok tego sklepu Lego, gdzie go kupiłem. W sensie kupiłem to w Smyku, nie w sklepie Lego, bo było w Smyku taniej. Można go kupić za sto czterdzieści dziewięć bodajże, dziewięćdziesiąt dziewięć, tak, chyba tak. Ogólnie zestaw bardzo wam polecam. Jest bardzo fajnie zrobiony. Plus jeszcze jest to powrót do starej serii Lego Indiana Jones. A więc no. Bardzo wam ludziska dziękuję za oglądanie. A, właśnie. Pod tym filmem jest bardzo duża szansa na to, że zostaną włączone komentarze. Ponieważ chyba już właśnie wykminiłem, jak to zrobić. Wiem, że w tym odcinku bodajże z grami chyba obiecywałem wam komentarze, ale wtedy nie wiedziałam, że to w YouTube Studio się tak ciężko ustawia. Po prostu nie wiedziałem, jak to tam zrobić. Ale chyba już wykminiłem, jak to zrobić. Więc jeśli pod tym filmem komentarze będą włączone, e, po prostu jak będziecie oglądać ten film, to <clears throat> odpalcie sobie sekcję komentarze, bo ja nie mogę wam teraz nic obiecać, ale chyba wiem, e, ogólnie prawdopodobnie będą. A więc w komentarzach piszcie, który z tych dwóch zestawów chcecie, żebym wam następnym razem zrecenzjował. Czy chcecie opuszczoną wioskę Lego Minecraft? Czy może to Tysi Bagno Lego Minecraft? Czy może coś z tej półki? Na tą półkę w ogóle mam zamiar zrobić oddzielny odcinek, ponieważ jest tutaj tego trochę. Um, tutaj właśnie... Ojej. O, tutaj stoi ten Indiana Jones mój. Tylko że jak na razie jest na planie filmowym. Op! A więc no. <clears throat> Niechcący tutaj jak teraz kładłem e, mój telefon, bo tak, nagrywam telefonem. Mm. Mój telefon na stojak do nagrywania. Chyba niechcący kliknąłem skończ nagrywanie. A więc bardzo Was przepraszam, ale szczerze to chyba byłoby na tyle z tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i prawdopodobnie komentarzu, jeśli będą włączone. Tak jak Wam mówiłem, możecie pisać, czy chcecie um, opuszczoną wioskę Lego Minecraft, czy bagno. Um, <clears throat> na tej półce, co Wam pokazywałem, jak na razie chyba Wam tylko pokazałem, w sensie zrecenzjowałem tylko dwa zestawy, czyli tą dioramę z pościgu i A T A T. A więc no. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i komentarzu, jeśli będą włączone. No i chyba widzimy się w kolejnym materiale, który wyjdzie prawdopodobnie bardzo niedługo. Na, na.